Słuchajcie, chciałam wam powiedzieć jeszcze dzisiaj, że jeśli macie pieniążki, to wejdźcie na stronę Się Pomaga, tam jest pełno dzieci, pełno mam, które na przykład weszły w śpiączkę i urodziły wcześniej. Ale chciałam wam powiedzieć dzisiaj o Franiu. Słuchajcie, ma on 5 miesięcy i ma zanik mięśniowy i potrzebne jest 9, coś koło 10 milionów. Słuchajcie, jest jeszcze parę miesięcy i potrzebny jest po prostu lek, który to zatrzymie, więc jeśli możecie, to pomóżcie. No. Ja właśnie teraz za 2 dni dostanę pieniążki, to wszystko właśnie przekażę Franusia i też będę przekazywać na inne dzieci, bo każda pomoc się liczy, każda złotówka, każde udostępnienie na jakieś social media. Słuchajcie, no naprawdę pomagajcie.